Co mi pokazujesz? Co mi pokazujesz?
To są moi bracia i siostry,
Co mi pokazujesz? Wstydź się, że mi Jana Pawła drugiego tutaj dajesz.
którzy lekkomyślnie
Wstydź się, panterowcu!
zrozumcie,
Nie obrażaj Jana Pawła drugiego. Nie zgadzamy się na to. To jest nasz święty człowiek.
nie boleć,
To jest nasz święty człowiek.
boleć.
To jest święty człowiek Polaków. Wy nie macie nikogo. Wy nie macie historii. Pokaż kogoś, pokaż kogoś z Ukrainy, który kocha Polaków. Pokaż kogoś.
Nie macie żadnych, nikogo nie macie.
Pokaż. Właśnie, bo nie masz.
Ukraińcy, wyraźcie swoją opinię na ten temat.
A my mamy świętych ludzi, a ty ich obrażasz. Jesteście bezkarni. Stop agresji Ukraińców na Polakach. Stop agresji Ukraińców na Polakach. Stop agresji. Damski bokser. Mamy klęknąć przed twoją podkoszulką ukraińską?
Która zniewala.
Damski bokser.
Nie można stwarzać fikcji wolności,
Damski bokser, mamy klęknąć przed twoją podkoszulką? Pokaż ludziom, jaką masz podkoszulkę.
Dzięki za pomówienie! Dziękujemy za pomówienie!
Pokaż ludziom.
Dziękujemy za...
Powiedziałeś, że nie stoisz z ukraińską flagą. Mamy dowody na to.
O, zobaczcie!
Zobacz, jaka agresja. Agresja wobec Polaków. Bo ich boli polska flaga. Wyłącz tego Jana Pawła drugiego, bo zaraz tam podejdę do ciebie i ci wyłączę to.
To są moi bracia.
Bo obrażasz Polaków w tym momencie.
I zrozumcie wy wszyscy,
Nie masz świętych ludzi na Ukrainie?
Emerytka z minimalną
lekkomyślnie
Nie masz?
pensją, podobno.
To nie obrażaj Jana Pawła drugiego.
Czy Cariomare?
Co ty, wy, co ty w ogóle robisz?
Te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie
Co ty w ogóle robisz?
Twojego dnia.
mogą mnie nie boleć.
Wstyd i hańba!
Was też powinny boleć.
Wstyd i hańba! Wstyd i hańba! Wstyd i hańba! Wstyd i hańba!
Zapytać
Tu jest Polska!
wszystkich,
Ukraina do siebie!
Tu nie jest hotel!
którzy małżeństwo, rodzinną,
Nie szanuj, nie szanujesz Polaków, powinieneś opuścić Polskę!
mają odpowiedzialność
To są słowa pana Sikorskiego.
tych wszystkich, czy wolno
Nie szanujesz Polski, opuść Polskę!
lekkomyślnie narażać
Nie przestrzegasz praw polskich, opuść Polskę!
na dalsze zniszczenie.
To nie są moje słowa. To są słowa pana Sikorskiego.
Nie można
Nie szanujesz Polski, opuść Polskę!
o wolności człowieka, bo to jest wolność, która zniewala.
Nie potrafisz zaakceptować warunków w Polsce i praw przypisanych.
Fikcji wolności, która rzekomo człowieka wyzwala, a właściwie go zniewala i znieprawia.
Opuść Polskę! Nie, nie szanujesz Konstytucji Polskiej. Opuść Polskę! Nie szanujesz flagi polskiej. Opuść Polskę!
Wrogu
To nie są moje słowa, to są słowa naszego Ministra pana Sikorskiego.
To jest moja matka za ziemię.
Nie opluwaj Jana Pawła drugiego. Przestępcy, którzy biją Polaków, grożą im śmiercią, puszczają Jana Pawła drugiego. Czy wy to sobie wyobrażacie? Bo ja nie.
Jan Paweł drugi przemawiał pół godziny w ukraińskim języku.
Przestępcy, przestępcy,
Pan obraża Jana Pawła drugiego.
przestępcy puszczają Jana drugiego.
Przez pół godziny robił przemówienie w ukraińskim języku.
Śpiewają polski hymn.
Jeżeli pan szanuje Jana Pawła dlaczego pan atakuje Ukrainę?
Obrażają nas, Polaków, publicznie.
Jan Paweł drugi przemawiał w ukraińskim języku przez pół godziny do całego świata.
Dezerterzy.
W dwa tysiące pierwszym roku, kiedy przyjechał z Ukrainy, Jan Paweł drugi godzin, pół godziny w polskim, ukraińskim języku.
Dezerterzy! Dezerterzy! Dezer... Dezerterzy!
Czy państwo wie o tym, że przez pół godziny Jan Paweł drugi mówił w ukraińskim języku? Ale wy nie szanujecie nawet Jana Pawła drugiego. Właśnie takie jak to narodu. To jest rosyjska cerkiew, która niesie nienawiść.
Pokaż!
Rosyjska cerkiew, która niesie nienawiść do wszystkich ludzi.
Pokaż od faszystę góralu! Pokaż! Gdzie się zbliżasz?
Pamiętajcie, że wolność to dla wszystkich ludzi, a nie tylko dla wybranych.
Zaatakował!
Wolny człowiek nie atakuje innego wolnego człowieka.
Był atak na Polaka! Zobaczcie! To jest przestępca!
Wolny człowiek nie zabiera wolność innych ludzi.
Zaatakował Polaka! Zaatakował Polaka!
Pamiętajcie, że wolność to jest dla każdego człowieka.
Zaatakował Polaka!
Nie ma znaczenia narodowość.
Zaatakował Polaka!
Kto dzieli ludzi po narodowości,
Zobaczcie, jaką ma pianę na ustach!
Banderowcy!
nie szanuje własnego narodu.
Patrz, patrz, o! Polaka wyzywa od banderowców!
To hańbi inne flagi, hańbi własną flagę. Właśnie co robi ta grupa przestępcza, która jest naprzeciwko.
Mordowaliście nasze kobiety i dzieci!